Wyszliśmy z, z miejsca, gdzie była konstrukcja architektów i jego tkanki. Naprawiamy sobie Snowfoxa, wsiadamy na niego i jedziemy w najdalszy kawałek tego plateau, tego płaskowyżu, gdzie widzimy kości. Można je zeskanować. Kości czerwia lodowego, czyli <clears throat> stworzenie, które pieszczotliwie nazywałem rubalem, po prostu nazywa się czerwiem lodowym. Zeskanowaliśmy kości, ich jest tutaj więcej, natomiast jak podjedziemy kawałek dalej, to je, znajdziemy coś jeszcze. To zobaczyłem, to w pierwszej chwili myślałem, że to jest wlinka, czyli skóra czerwia lodowego, ale nie. To jest jego truchło, to jest padlina. Widać było tutaj więcej tych robali. O, widać, że to jest ten kolec, którym on, który on rozgrzewa do czerwoności, żeby drążyć nim w lodzie. A tutaj dalej są, um, są inne, jest po prostu tu kawałek ciała. Cóż, myślę, że to jest ten moment, w którym powinniśmy pojechać już w stronę portalu i przenieść się przez niego do Sea Trucka. W międzyczasie zrobił nam się wieczór, więc koniecznie trzeba pamiętać, żeby odpalić, um, odpalić yy, światła. I jedziemy o, w miejsce, które sobie oznaczyłem jako portal obcych. Piękne są te iglice sterczące w niebo. Ciągle powinien nam działać ten um, grom, więc nie powinien nam za bardzo zagrozić ten ów czerw lodowy, czy też robal. A my w międzyczasie pojedziemy tutaj, poszukamy, czy jest tam jakieś sensowne przejście do tego miejsca. dwieście dziewięćdziesiąt osiem. E, nie ma. Tutaj szukamy dalej na lewo. O, chyba tędy będzie można zjechać. No, chyba jesteśmy blisko.
Jedziemy tutaj i chyba jesteśmy już, już blisko portalu obcych. To jest to miejsce, które oznaczyliśmy sobie latarnią. O, jesteśmy przy drabinkach już. No, ostatnia. Może będzie nasze ostatnie spotkanie z, z Robalem. Otóż i on. Czasami jak wychodzi z ziemi, to robi się takie miejsce i stopniowo dopiero opadają. Tak czy owak, my chowamy, idziemy do góry, po drabinkach, gdzie już kiedyś byliśmy i kierujemy się do jaskini, w której jest portal. Stanęliśmy przed portalem, można teraz do niego po prostu wejść. Robin sięga ręką i zaczyna lecieć przez ten portal. Nie zabiera nam to zdrowia, w żaden sposób nie, nie, nie możemy się również ruszać. Po prostu jest taki moment, gdzie przechodzimy przez portal. Zobaczymy, czy Alan w jakiś sposób to skomentuje. I zobaczymy też, gdzie wyjdziemy, gdzie jest drugi koniec tego portalu. Trwało to około minuty, jak nie więcej. Natomiast widać, gdzie wylądowaliśmy. Wylądowaliśmy w bazie Phi Robotics, czyli bardzo blisko Sea Trucka. Trzeba się stąd po prostu zabrać i... Ojejku, dostaliśmy. Przy okazji można się wyleczyć. O. trzysta metrów od Sea Trucka wsiadamy na Snowfoxa i zasuwamy z powrotem do Sea Trucka.
I zaczyna się kolejny dzień. A my tymczasem możemy naszego Snowfoxa zostawić na dobre do naładowania, żeby sześćdziesiąt osiem procent energii przekształciło się znowu w sto procent. To chyba koniec naszej przygody w Arktyce. Wracamy do bazy. Fajna rzecz, którą można zobaczyć po odpłynięciu, przed odpłynięciem z Arktyki, to jest możliwość włączania i wyłączania widoczności radiolatarni. I to jest na trzecim panelu w, w naszym tablecie. Można o, sobie wyłączyć, jeśli, jeśli to oczko jest zapalone, to się to włącza, jeśli się jest wyłączone, to się, się wyłącza. Ja będę teraz chciał popłynąć jeszcze do bazy Margarit. Ona tam będzie, jeszcze chwilkę z nią pogadajmy, zanim zejdziemy w głębiny. Przypominam, do Margarit schodzimy dopływając do miejsca pilot ostatnia pozycja, szukając następnie takiego o, światełka obcych i schodząc do dziury, która jest otoczona takimi, em, takimi kablami obcych i kierując się stopniowo coraz głębiej w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, uważając też na to, żeby nie dostać w łeb. O właśnie, żeby jakieś konary, które tutaj są, nie przeszkodziły nam przypadkiem. O, tu nam widać, że światełka są. To też jest bardzo charakterystyczna rzecz po drodze do Margarit. Powinniśmy już u niej właściwie za chwileczkę być. Proszę bardzo. Dopłynęliśmy do niej i teraz wchodzimy do jej bazy. Mam nadzieję, że Snowstalker tym razem będzie się odnosił przyjaźniej.
You again.
No.
Hmm.
Snowstalker coś tam gryzie, ona sobie przegląda coś na tablecie, siedzi na komóreczce. Zobaczmy, co w jej bazie tutaj jest, bo tym razem możemy wejść do tego pomieszczenia. Powiem tak, jak patrzę na ten syf, który ona tutaj ma, to aż mi się słabo robi. Naprawdę widać, że mieszka tutaj od dłuższego czasu, ale widać, że nieszczególnie dba o, o, o to. Skanujemy kuchenkę turystyczną.
Wchodzimy do takiego przedsionka. Bierzemy P D A. Tutaj chyba nie ma niczego, co byśmy potrzebowali. Znowu wszystko zardzewiałe. Jezu, jaki barłóg. Jak ona może tutaj spać? Przygnębiające. Tutaj ona, a tu jest jeszcze jedno pomieszczenie, w którym można sobie zeskanować prysznic, toaletę.
New blueprint synthesized.
Wiecie, jaka kosmiczna.
New blueprint synthesized.
Zlew. I to jest chyba wszystko.
New blueprint synthesized.